Było nas e, pięcioro. Ewa, ja, Arek Kowalski, moja siostra i jedna była Ukrainka. E, to była msza za świętej pamięci mamę Edmunda Kowalskiego przy ołtarzu i Marek Kotyński nas zaprosił wokół ołtarza, była nas piątka. A później też była msza, na której te same osoby były, tam ta sama piątka i później nas jeszcze dołączyły e, siostry zakonne. Kościół praktycznie pusty, ale tak to się zaczęło.
Ja akurat nie pamiętam pierwszej mszy, bo to było w dziewięćdziesiątym piątym roku. Ja y, dostałam się tutaj na Merulanę w, y, w dwutysięcznym roku, w lipcu. I bardzo polubiłam wszystkich i wszystko wokoło, co się działo. I tak zostałam do dnia dzisiejszego.
Marta, przyjechałam do Rzymu, bo chciałam zarobić na prymicję mojego brata na rok. Skończyło się, że też poznałam właśnie tutaj tak zwaną Merulanę przez ojców redemptorystów.
Tak zwaną Merulanę.
Mój brat był w zakonie redemptorystowskim. I no, pokochałam.
Mam na imię Janusz. Jesteśmy już tutaj we Włoszech trzydzieści pięć lat. No tak będzie. No o, praktycznie zaczynaliśmy nasze e, wspólne życie e, na Merulanie. Później ze względu na to, że nasze, e, nasze córki, które się porodziły, e, Komunia Święta, przygotowanie do bierzmowania były na, e, w kościele e, świętego Stanisława na Botego Skórę. No to się trochę przenieśliśmy tam.
Siostra Agnieszka ze Zgromadzenia Sióstr Świętego Feliksa z Cantalicio, czyli Felicjanki. Ja w Rzymie mieszkam już od śmierci Jana Pawła drugiego, czyli już dwudziesty rok teraz obecnie. Dość często jestem tutaj obecna w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Nabożeństwo do Matki Bożej jeszcze moja mama we mnie zaszczepiła, więc jest takie żywe. Ale również dlatego, że jest tutaj taka ostoja duszpasterstwa polskiego, można powiedzieć, oprócz oczywiście świętego Stanisława.
W kościele tutaj zaczynałem, no to tackę zbierałem, no bo to z, z Andrzejem, nie wiem czy, czy on, no z Andrzejem byliśmy przez kupę, kupę lat. Wszystkie e, or, dzieciom organizowaliśmy e, zawsze Mikołajki, szopkę budowaliśmy, te wykończenie salki Klemensa z Rysiem, ksiądz pamięta Ryśka.
Wykończenie salki Klemensa z Ryśkiem.
Ja mam do dzisiaj z nim kontakt, nie, bo on do Austrii wyjechał, ale no cały czas się to kręciło tutaj, nie?
Pamiętam, jak robiliśmy jedną salkę tutaj, dostaliśmy ją od Włochów. Tu muszę wspomnieć o ojcu Wróblu, który nam bardzo pomagał, był wtedy ekonomem, więc najpierw dał na tamtą salkę. Dobra, zrobiliśmy tamtą salkę, myliśmy okna, robiliśmy podłogi i tak dalej. Potem Włosi ją przejęli z powrotem, już zrobioną, a myśmy przeszli do tak zwanej salki Klemensa. No i pod łukiem właśnie, tak się ta saletka nazywała.
Mhm.
No i to było na tej zasadzie, że każdy co miał, książki przynosiliśmy po polsku, spotykaliśmy się, śpiewaliśmy, po mszy, rozmawialiśmy.
Co niedzielę po mszy jedliśmy ciasteczki, herbatka, kawa.
No, pierwsze lata tutaj to były takie, bym powiedział, e, bardzo miłe, dlatego że, że to wszystko było dopiero przed nami. Myśmy musieli to wymyśleć. E, I wymyśla, wymyślaliśmy razem z ludźmi, bo to nie było tak, że myśmy coś tylko e, serwowali, tylko tak, a inni mieli robić, tylko właśnie...
Tak inni mieli robić. A tu ksiądz razem robił. No.
Pamiętam, jak raz przyniosłam wiersze, gdzieś tam w salce nakleiłam, przychodzi Kotyński, ja mówię, skąd to masz? A no gdzieś znalazłam, dobrze, dobrze, fajne to jest, fajne to jest, to bodajże było. <laughs> Czego tam i tak dalej. Każdy coś, co miał, tym się dzielił, ale przede wszystkim sobą. I dzisiaj, jeżeli, jak Marek Kotyński, ojciec Marek Kotyński nam powiedział, że to pytanie, po co żeście przyjechali, to tak sobie faktycznie uzmysłowiłam, że to było wszystko z miłości. Każdy z nas tutaj przyjechał, bo jakiś tam cel miał, a potem ta miłość się rozpleniła na grupę, na ludzi, na przyjaciół i zostało.
Dokładnie.
Ja teraz uczę w szkole polskiej już przy ambasadzie dwadzieścia lat i tą taką właśnie atmosferę tej salki, tej naszej grupy przeniosłam do naszej szkoły.
Dzieci, Komunia Święta Bierzmowania w Polsce, teraz prawie dorosłe wróciły do ojczyzny, do Polski.
No ale dzieciństwo, jak przychodziły głównie na mszę świętą, to co, nie mogły się doczekać yy, modlitwy i śpie- piosenki na zakończenie dla dzieci, bo to dzieci śpiewały, taki duży, taki mały, później były cukierki.
O, właśnie takie, te, takie, takie drobne rzeczy, ale dzieci chciały do kościoła po prostu chodzić, nie?
W dwutysięcznym roku jak przyszłam, to y, siostra Agnieszka prowadziła chór, Nazaretanka.
Krzysztof Mamela, Sylwester Pacwa.
Tutaj było miejsce, tu nikt nie zabraniał tym dzieciom chodzić. One przychodziły, podciągnęły tam księdza za, za sutannę.
Tak było, tak czasami było.
Nie było tak, że, że odsuń się, niech pani zabierze. Nie, absolutnie, więc one lgnęły, one szły, to było, to było, czuł się człowiek jak w domu.
Byliśmy, jak ksiądz wspomniał o tych procesjach, cośmy nosili ten, ja byłem ubrany, miałem akurat tak gwizdek taki jak policja, wszyscy myśleli, że ja policja, nie?
Tak.
Biała koszula, czarne spodnie i te, no ale to no, żyło, tu się żyło po prostu.
Nauczyłam się pięknie śpiewać. <laughs> Też.
Też właśnie Marta też właśnie była w tym cudzie boskim tak zwanym, w naszym chórze.
Właśnie ten cud boski. A to się okazało, że nasza grupka jeszcze przede mną była u Jana Pawła drugiego i tam zaśpiewali właśnie papieżowi, a papież tak na nich popatrzył, mówi, cud boski, jak przetrwacie. No i potem <laughs> zostało to cud boski, przetrwaliśmy. Bardzo długo żeśmy przetrwali.
Zaproponowaliśmy jedno, to jedno ciągnęło drugie. Właśnie wspominaliśmy tutaj Mikołaja, którego się było, było organizować. Dzieciaki były zachwycone po prostu, że i zastanawiały się, kto to jest ten Mikołaj. Potem wspominaliśmy o tych, o tych śpiewach na zakończenie mszy świętej, czy, czy chociażby, no właściwie wszystko. Oni pomagali nam remontować salę. Naprawdę to było bardzo dużo takiej, takiego, takiej, takiej wspólnotowości. A oczywiście była też i wspólna modlitwa i potrafiliśmy i się pomodlić, czy adorację przeprowadzić, czy, czy jakieś wspólne nabożeństwo. To naprawdę były wspaniałe chwile i kiedy tutaj dzisiaj jesteśmy, to ja wiele osób nie pamiętam imion, ale pamiętam buzie, mimo że już oczywiście troszkę są inne.
Ja pamiętam niektórych moich Włochów. Gdzie idziesz? No idę na Merulany do kościoła. Idź, idź i pomódl się za nas. Idź, tak, idź i pomódl się. My tak. nie idziemy, bo nam się nie chce, ale ty idź, idź pomódl. My nie ma sprawy, za wszystkie intencje.
Nasza historia jest taka, że zawsze walczymy albo zawsze w jakiś sposób pozostajemy w opresji. Dość rzadko możemy cieszyć się takim naprawdę czasem pokoju i dobrobytu, takiej błogości w, w takim znaczeniu. Więc dość często ten duch polski jest utrudzony. Dlatego Polacy, którzy tutaj przychodzą, przede wszystkim potrzebują nadziei. Potrzebują takiego wsparcia duchowego. Warto iść dalej, takiej siły, którą trzeba im dać i wypchnąć ich. Bądź odważny, weź nadzieję i idź. Pan Bóg jest z tobą.
No tak, to są po prostu z różnych etapów historii, z różnych etapów historii te zdjęcia i z różnymi ojcami, którzy tutaj byli. Jest i ojciec Piotrek, jest, e, tak, jest e, ojciec Sylwek Cabała, e, tutaj, prawda, e, jest Tomek wspomniany, jest ojciec Adam Owczarski, jest ojciec Zdzichu Stanula, który dzisiaj był, oczywiście jest Marek e, i Andrzej, e, którzy tutaj też bardzo się udzielali. Właściwie byli, tak jak ja, przy samym początku, na samym początku.
Pozdrawiamy serdecznie.
Kto to jest?
Ojciec Edmund Kowalski.
A ojciec Edmund Kowalski.
Kowal. Tutaj jest kardynał Tobin.
A, kardynał Tobin, nasz były generał. A
E, Andrukiewicz, Piotr Andrukiewicz, tutaj jest ubrany po góralsku.
tak, jest sporo ojców.
Tak, ojciec Jacek Dębek i jeszcze jest ojciec Cabała i
To bardzo miłe takie spotkania.
Ojciec Janusz Dyrek.
Tak, ojciec Janusz Dyrek przecież tutaj był, tak.
Dyrek to był, tak. I oczywiście o, siostry Nazaretanki, siostra Wanda.
Znamy. Siostra Wanda, tak, Nazaretanka.
Tak, i tu jest ojciec Marek Kotyński.
Otóż kiedyś, stojąc przy tej właśnie ambonie, podszedłem z takim mikrofonem przenośnym do ludzi tutaj zgromadzonych i podszedłem do pań na rozpoczęcie kazania z tym mikrofonem i przypytam, po co wyście tu przyjechali? Zapadła blada cisza, jak na egzaminie z matematyki. No mówię, po co wyście przyjechali? Nikt nie chciał powiedzieć słowa. W końcu, po moich naciskach, e, kobiety w pierwszych ławkach zaczęli, zaczęły pokazywać tak, że przyjechały tu po pieniądze. Więc ja mówię, a jesteście pewne? Jesteście pewni, że właśnie po pieniądze przyjechaliście tutaj? Znam was. Ktoś tu przyjechał, bo chce zarobić na ślub własnej córki, bo ją kocha. Ktoś z was przyjechał, żeby zarobić na wózek inwalidzki dla swojego męża, bo go kocha. Ktoś z was przyjechał po to, żeby córce zarobić na studia, bo ją kocha. I wtedy również mnie tak coś drasnęło w duszę i sobie uświadomiłem, rzeczywiście człowiek żyje dla miłości. I dlatego ten pobyt tutaj na emigracji jest usprawiedliwiony, jeśli to pozostaje głównym i najważniejszym celem. I to jest też, bracia i siostry, źródło naszej godności i może swego rodzaju czystości przed Bogiem.
Duszpasterstwo polskie przy tym sanktuarium narodziło się z potrzeby serca, z pragnienia wspólnej modlitwy i duchowej bliskości Polaków mieszkających w Rzymie. W latach dziewięćdziesiątych, gdy kościół przy Via delle Botteghe Oscure nie mógł już pomieścić wszystkich wiernych, wy jako wy, a także nasi rodacy wówczas będący w Rzymie, zwrócili się do polskich redemptorystów pracujących właśnie tutaj w kościele Sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy. W odpowiedzi na tę prośbę dziesiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku rozpoczęły się pierwsze niedzielne msze święte w języku polskim połączone z nowenną do Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Kilka miesięcy później kustoszem sanktuarium został mianowany obecny wśród nas ojciec Marek Kotyński, który obok posługi wobec pielgrzymów i wspólnoty włoskiej z oddaniem rozwijał duszpasterstwo wśród Polaków. Nie można jednak mówić o początkach bez wspominania tych, którzy torowali tą drogę. W sposób szczególny wspominamy świętej pamięci ojca Jana Piekarskiego, niestrudzonego przewodnika i opiekuna Polaków w Rzymie, Braca, brata Wacława Janika, człowieka wielkiego serca, zawsze gotowego nieść pomoc potrzebującym, siostrę Wandę, Nazaretankę, której cicha obecność i troska wspierało wielu rodaków na emigracyjnym szlaku. To dzięki ich pracy i sercu mogły powstać pierwsze zalążki tej wspólnoty. Na przestrzeni kolejnych lat troskę o tę wspólnotę podejmowali następni, następujący redemptoryści: ojciec Sylwester Cabała, świętej pamięci ojciec Zdzisław Kamiński, ojciec Paweł Pakuła, ojciec Witold Hetnar, ojciec Janusz Dyrek, ojciec Krzysztof Mamala oraz ojciec Piotr Andrukiewicz, także wielu ojców redemptorystów przybywających w tym czasie w Rzymie. Dziś wspominamy ich wszystkich z wdzięcznością za modlitwę, obecność i wierną posługę wobec nas tutaj w Rzymie. Drodzy bracia i siostry, niech ta uroczystość będzie dziękczynieniem za trzydzieści lat wspólnej drogi wiary pod opieką Matki Bożej Nieustającej Pomocy, tej, która prowadzi nas do swego Syna i nieustannie przypomina, że Bóg jest blisko każdego człowieka.
Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała.
Dziękuję również na ręce ojca wikariusza generalnego Zgromadzenia Redemptorystów, ojca Zdzisława, wszystkim przełożonym, obecnemu przełożonemu generalnemu i poprzednim również zarządom generalnym za to, że tutaj również jako polscy redemptoryści możemy współpracować w tej trosce o wiernych języka polskiego tutaj w Sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy i w trosce również o całe sanktuar- tutejsze sanktuarium. Siostry i bracia, chcę również bardzo gorąco podziękować w imieniu przełożonego prowincji wszystkim duszpasterzom.
Cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy.
Te trzydzieści lat temu ojcowie zasiali ziarno i ta nasza obecność tutaj, to całe dobro, które płynie, przecież nie tylko dla Polski, ale też dla całego Kościoła tutaj w Wiecznym Mieście, jest dowodem na to, że to ziarno trafiło na dobrą ziemię.
Z całego serca dziękuję ojcom redemptorystom za to, że przytulili tutaj polską społeczność. I życzę wam w tym szczególnym dniu, by to ziarno przynosiło jeszcze większe plony.
Mam do przekazania dar pana prezydenta Rzeczypospolitej Karola Nawrockiego dla Sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Rzymie z okazji jubileuszu trzydziestolecia Duszpasterstwa Polskiego. Datowana jest Rzym, dwudziestego szóstego października. Proszę przyjąć ten skromny dar, ale symboliczny i niech służy na dalsze lata. To dopiero pierwsza trzydziestka. To jest nawet nie połowa mojego życia, kochani. Także jeszcze wielu trzydziestoleci, stuleci w wiecznym mieście. Dziękuję bardzo.
Niech Bóg, który jest miłością, obdarzy was zdrowiem i potrzebnymi łaskami.
Czym teraz się zajmujemy, na czym polega duszpasterstwo, szczególnie w tym miejscu, bo nie jesteśmy parafią, jesteśmy duszpasterstwem, więc te nasze zadania są trochę inne. Pierwsza rzeczywistość to przyjęcie Polonii, Polaków mieszkających tutaj w Rzymie, w okolicach Rzymu. Sanktuarium ma nie tylko tą swoją historię związaną z ikoną, ale też historię Polaków, którzy tutaj często przybywają, aby modlić się, aby tworzyć wspólnotę. I to jest to pierwsze nasze zadanie. W tym czasie, szczególnie też tego roku jubileuszowego, wielka, duża aktywność duszpasterska polegająca na przyjmowaniu pielgrzymów. Mamy bardzo wiele pielgrzymek w tym czasie. Widzimy to w, na niedzielnych mszach świętych, szczególnie na mszy świętej o dziewiątej trzydzieści, kiedy Kościół zapełnia się pielgrzymami, którzy później wędrują na plac Świętego Piotra, aby, aby z papieżem modlić się, czy przychodzą w środę na nowennę do Matki Bożej, a później na Eucharystię. Oczywiście nie jesteśmy jedynym miejscem, gdzie Polacy gromadzą się tutaj w Rzymie. Kościół Świętego Stanisława Biskupa i Męczennika, też związany historycznie z obecnością Polaków w Rzymie. I ta nasza współpraca jest, możemy powiedzieć, wielowektorowa, dlatego że tak naprawdę tworzymy wspólnie cały ten obraz troski duszpasterskiej o Polaków w Rzymie w takiej pełnej współpracy i kooperacji przez wydarzenia, które mają miejsce, czy to właśnie u nas w Sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy, czy w Kościele Świętego Stanisława, czy ta rzeczywistość związana z ważnymi Rocznicami związanymi z naszą ojczyzną, z kultem świętych, wiadomo, święty Jan Paweł drugi. Także to ciągle obserwujemy, że ta nasza wspólna, wspólna praca owocuje też dla, dla ludzi. Jest takim momentem spotkania.
No właśnie, może nawet tak, tak moja, moja obecność tutaj dzisiaj na tej uroczystości jest taka związana z tym, że jakby okazyjnie byłem w Rzymie, ponieważ y, mieliśmy spotkanie Rady Duszpasterskiej Polonii Europy. Oczywiście w tym roku było to bardziej taki element bardziej pielgrzymkowy, związany z, z rokiem jubileuszowym, odwiedzanie grobów Piotra i, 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 i świętego Piotra i świętego Pawła, apostołów, ale też właśnie rozmawialiśmy na temat y, przyszłości duszpasterstwa. No, wyzwania, no, Kościół jest dynamiczny, nasza praca też jest dynamiczna. Staramy się odpowiadać na, na, na potrzeby, zapotrzebowania czasów. No, wiemy doskonale też, duszpasterstwo emigracyjne też się zmienia. Ta lokalizacje Polonii też się zmieniają. Część osób wraca do Polski, tutaj na przykład we Włoszech, z tego co wiem, to myślę, że tak o czterdzieści procent zmniejszyła się ilość Polaków obecnych tutaj, żyjących we Włoszech, wrócili do Polski, niektórzy gdzieś do innych krajów. Więc tak ta emigracja, duszpasterstwo też, jakoś kapłani z różnych, z różnych, z różnych zgromadzeń niejako podążają za Polakami. Gdzie Polacy potrzebują, staramy się jakoś zapewnić im tę posługę duchową w języku ojczystym. Chyba jeszcze bardziej teraz trzeba mówić o, o tym, żeby nie tracić relacji z Panem Bogiem. Tutaj ten język ojczysty bardzo pomaga, no bo chyba z naszego doświadczenia wiemy, że najłatwiej nam się modli w naszym ojczystym języku, w tym ojczystym języku mamy, rodziców, którzy nas nauczyli modlitwy, te pierwsze Ojcze Nasz, pierwsze Zdrowaś Mario, pierwsze modlitwy Aniele Boży. To są modlitwy w języku ojczystym, później nasze doświadczenie dzieciństwa, modlitw w języku ojczystym, więc myślę, że ważne jest to, aby ta okazja właśnie duszpasterstwa językowego no, pomaga utrzymanie tej relacji, budowanie tej relacji. Oczywiście teraz już przestają być ważne takie te czynniki jak dawniej, te, że Polonia gromadziła się wokół parafii nie tylko ze względów religijnych, ale no bo to była Polska, bo to był język ojczysty, jedyny kontakt. Teraz w świecie internetu, WhatsAppa i tak dalej, te kontakty są bardzo łatwe, samoloty latają i można bardzo łatwo błyskawicznie przenieść, być u swoich, odwiedzić ojczyznę. Dawniej tego nie było, więc to był taki czynnik ułatwiający troszkę. Teraz mamy trudniej.
A teraz, moi drodzy, powstańmy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pragnę tym błogosławieństwem objąć wszystkich duszpasterzy, którzy posługują tutaj w Rzymie, we Włoszech, wszystkich duszpasterzy, którzy pracują na rzecz Polonii, ale szczególnie was, drodzy rodacy, którzy tu jesteście, którzy nie, zapom- nie, pamię- nie, nie, nie zapominacie o, o języku, o, o wierze,
I chcecie dalej trwać przy Panu Bogu, także korzystając właśnie z tej posługi polonijnej. Niech dobry Bóg wam wszystkim błogosławi na kolejne, myślę, owocne lata. Niech ten trud tego duszpasterstwa zawsze będzie pięknym i dobrym trudem. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Z dawna Polski Tyś królowo Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo. Ociemniały podaj rękę, niewytrwałe skracaj mękę. Twe królestwo weź pod rękę, Maryjo. Ociemniały podaj rękę, niewytrwałe skracaj mękę. Twe królestwo weź pod rękę, Maryjo.